Czego brakowało, zawsze miałem własny kąt. Za ciebie, kochanie, jesteś na pierwszym miejscu. Za co dobrze wiesz, za nadanie życiu sensu. Wiem, że we mnie wierzysz i pójdziesz za mną w ogień. Ja będę o was dbał, obiecuję, nie zawiodę. Za przyjaźń, bo bez tego nie doszedłbym nigdzie. Choć
Niedługo skamienieje, mój kumpel też miał talent. Dziś słyszę coś o herze, gdzie kurwa się podziałeś? Stróżujący aniele, popadam już w depresję. Nie czuję nic kompletnie, nie wiem, czy mówię z sensem. Może to tylko brednie, żyję z dnia na dzień w lustrze widzę wstyd, niszczę swoje sny, w którą stronę iść. Nie wiesz o mnie nic, nie bierz mnie za wzór, nie chcesz ze mną być, nie jestem ze snu. <laughs> Nie jestem ze snu. Przepraszam. Nie wiem już nic.
Pozdrowiło to też ciebie pozdrawiam X D D D D.